Dzień dobry, cześć, szczęść Boże. Katechizm, idąc dalej i dotykając w wyznaniu wiary tematu Jezusa Chrystusa, mówi, że całe Jego życie to było misterium, misterium objawienia Boga. I teraz, co to słowo znaczy? Bo to jest słowo nam obce, które nie pojawia się w ogóle w takim potocznym używaniu. Ono jest wzięte z języka kościelnego, a w ogóle jeszcze swoje źródło ma w starożytnej Grecji. Tam bowiem dotyczyło ono pewnego specyficznego rodzaju teatru, misteriów, tak to fachowo nazywano. I jest ważne, że te misteria to było coś innego niż nasz obecny teatr. Bo w naszych sztukach teatralnych one się podobają, nie podobają, nie wiem, są opery, są różnego rodzaju formy, są kabarety i tak dalej. Natomiast misteria te w starożytnej Grecji miały taki cel, żeby ktoś, kto w nich uczestniczy, żeby, i to znów z języka greckiego, żeby doświadczył katarzis, żeby to uczestniczenie w tym misterium wywołało w nim taką reakcję pewnego wstrząsu wewnętrznego, katarzis, oczyszczenia. To znaczy, żeby ktoś wychodząc z tych misteriów, żeby był innym człowiekiem, oczyszczonym. I teraz to pojęcie tych misteriów i tego, co to ma wywołać w człowieku, teologia chrześcijańska zaczerpnęła po to, by mówić o Jezusie. Bo kiedy On chodził po świecie, to ludzie wchodzący w kontakt z Nim tego doświadczali. Oczyszczenia, przemiany. Nie? Czyli tu nie chodzi o jakąś wiedzę, o takie wrażenie emocjonalne, o to, czy się podoba, czy się nie podoba, tylko chodzi o to, że ktoś wchodząc w kontakt z Jezusem sam się zmienia wewnętrznie, wychodzi jako inny człowiek. I to doświadczenie zostało potem przeniesione również i na sakramenty. Natomiast o sakramentach będę mówił kiedy indziej. Natomiast na razie ważne jest to, że właśnie chodzi o coś, co się przeżywa. Że Jezus całe swoje życie przeżywał w pewien sposób i teraz, żebyśmy my wchodzili w kontakt z Jezusem, w to misterium, Jego misterium i żebyśmy my sami czegoś doświadczali. Nie chodzi o intelekt, nawet nie chodzi tylko o wzruszenia, tylko chodzi o coś, co ma nas wewnętrznie zmienić. I najczęściej się w ogóle mówi o misterium męki, śmierci i zmartwychwstania. Wyznanie wiary mówi jeszcze o misterium Jego poczęcia i misterium Jego narodzenia. Natomiast katechizm mówi wprost, że całe życie jest misterium. Nie tylko właśnie ten początek życia Jezusa i koniec, ale Jego nauczanie, to, że był pośród swoich przyjaciół, to, że modlił się samotnie, to, że chodził, to, że czynił cuda. Każdy element Jego życia był misterium To znaczy, że kiedy ludzie stykali się z absolutnie każdym momentem Jego życia, właśnie mieli możliwość doświadczenia tego, przemiany siebie. I katechizm, mówiąc na początku tak ogólnie o misteriach, wymienia ich trzy wspólne cechy. Pierwszą taką cechą, to mówiłem też w jednej chyba z pierwszych katechez, jest to, że całe życie Jezusa jest objawieniem tego, jaki jest Bóg, jaki jest Jego stosunek do ludzi, jaki jest Jego stosunek do grzechu. Absolutnie każdy moment życia Jezusa, właśnie przez fakt, że On jest wcielonym Synem Bożym, że jest Bogiem i człowiekiem jednocześnie, wszystko co robił, to robił Bóg. Wszystko co mówił, to mówił Bóg. Wszystko co czuł, to czuł Bóg. Wszystko, czego nie robił, tego nie robił Bóg. Ludzie, stykając się z absolutnie każdym momentem życia Jezusa, mieli kontakt z życiem samego Boga. To jest pierwszy element tych misteriów. Drugi to jest to, że każdy moment życia Jezusa miał charakter odkupienia. I znów mamy takie skrzywienie, to jest złe słowo, ale takie nastawienie w Kościele, by mówić przede wszystkim o męce, śmierci i zmartwychwstaniu. I to jest bardzo ważne, żeby tak o tym mówić, w tym sensie, że nawet fragmenty biblijne przede wszystkim skupiają się na opisach męki, śmierci i zmartwychwstania. Natomiast to nie znaczy, że odkupienie dokonało się tylko wtedy. To fajnie niektórzy święci autorzy podkreślają, że tak naprawdę, żeby nas odkupić, żeby odkupić nasze winy, nasze grzechy, Jezusowi wystarczyło najprostsza modlitwa. Po prostu On wybrał to, że w odkupieniu naszych win jest obecny krzyż. Ale to nie musiało tak być. Albowiem każdy moment życia Jezusa ma charakter odkupienia, a nie tylko sama męka i śmierć i potem zmartwychwstanie. I wreszcie trzeci element tych misteriów życia Jezusa to jest to, że to jest takie słowo, rekapitulacja, że każde misterium życia Jezusa ma możliwość rekapitulacji nas, czyli teraz co to znaczy z teologicznego na nasze? Chodzi o to, że Jezus przyszedł na świat po to, żeby w pewien sposób być dla nas wzorem, by pokazać, jak żyć w przyjaźni z Bogiem. By to, co zniszczyli Adam i Ewa w raju, tę przyjaźń, to, co oni poprzez grzech pierworodny spowodowali, że jest rozłam, to Jezus przyszedł po to, żeby to naprawić, żeby odnowić tę relację z Bogiem. Więc każdy element Jego życia pokazuje nam, w jaki sposób my mamy żyć, żeby żyć w relacji z Bogiem. W tej relacji, którą Adam i Ewa stracili. Więc to są te trzy elementy.
Objawienie Ojca, misterium odkupienia w każdym misterium życia Jezusa i element rekapitulacji, czyli odnowienia relacji Boga z człowiekiem. Każdy moment życia Jezusa ma te trzy elementy w sobie. Teraz, jak to się ma do nas? Otóż, jeśli mówimy, że misterium to jest pewne doświadczenie, to patrzymy na Jezusa, jak On doświadcza różnych rzeczy, jak doświadcza samotności, jak doświadcza cierpienia, jak doświadcza radości, jak doświadcza łez, jak doświadcza zagubienia, jak doświadcza wszystkich bardzo różnych sytuacji życiowych. I chodzi o to, żebyśmy patrząc na Niego, sami w swoim wnętrzu mieli to, przejmowali to doświadczenie, żebyśmy uczyli się doświadczać różnych rzeczy tak samo jak On. Czyli tak naprawdę, jakby to streścić do jednego zdania, doświadczać życie bez grzechu, albo jeszcze inaczej, doświadczać życie w miłości. Nie? Bo w naszym doświadczeniu też normalnie jest grzech, jest wściekłość, jest gniew, są uprzedzenia, są plotki. A właśnie doświadczać życie bez tego wszystkiego, bo tak doświadczał życie Jezus. I to jest ta przemiana, która w nas się ma dokonać. Bo po to jest misterium. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego, do zobaczenia następnym razem. Pa!